Partie opozycyjne, no, które często rywalizują o tych samych wyborców, z reguły powinny wchodzić w jakieś zwarcie, często ostre zwarcie, często te kampanie przybierają taki agresywny kształt. A tymczasem tutaj w tej kampanii państwo nawzajem w opozycji się nie atakujecie, nie ma jakichś wzbudzania jakichś antagonizmów, agresji wzajemnej. Z czego to wynika? Co jest powodem tego akurat w tej kampanii?
To ja może pół żartem najpierw odpowiem, że jak były zwarcia i była ostra rywalizacja, to krzyczeliście, gdzie jedność. Dzisiaj, kiedy jest współpraca i porozumienie, mówicie, gdzie jest zwarcie. Co za dziwna kampania. Ja oczywiście mówię o tym pół żartem, natomiast kampania ma też swoje etapy. Myślę, że bardzo wiele zmieniło się od tego momentu, w którym wszyscy zrozumieliśmy, że to są wybory, w których nie będzie jednego, który może zbudować sam rząd. Polacy dzisiaj tak chcą rozdać karty, żeby konieczna była po tej demokratycznej stronie współpraca. Nie ma hegemona, nie ma kogoś, kto monopolizuje tę demokratyczną stronę. Są silniejsi swoim poparciem, są słabsi swoim poparciem, ale każdy jest potrzebny do tego, żeby zbudować w Polsce demokratyczny rząd i wszyscy to zrozumieliśmy, każdy to wie. Każdy to też wie i widzimy to, jesteśmy bardzo za to wdzięczni, że specjalną rolę w tym procesie odgrywa Trzecia Droga. Wybór jest dziś prosty. Albo Trzecia Droga, albo trzecia kadencja PiSu. My mówimy jasno, tak, maszerujemy osobno. Nie jesteśmy Koalicją Obywatelską, nie jesteśmy Lewicą, ale, przepraszam za ten militarny język, atakujemy razem. Bo chodzi nam o ten sam cel, to samo chcemy osiągnąć, demokratyczną Polskę. My się później w rządzie będziemy oczywiście różnić w różnych kwestiach dotyczących takich czy innych szczegółów zarządzania państwem, ale nie będzie wątpliwości i nie ma dziś między nami wątpliwości, że Polska powinna być na zachodzie Europy, a nie na zachodzie Azji, jak niektórzy zdają się w tej chwili ją pozycjonować. Ludzie oczekują od nas dzisiaj współpracy, spokoju. Dzisiaj oczekują od nas tego, że jasno będziemy mówili, gdzie stoimy, ale będziemy przynosili im nadzieję, a nie strach.